Polska jako sojusznik naszego sojusznika 2 grudnia 2016 roku, 2 grudnia 2016 roku podpisała z Ukrainą umowę, z rządem ukraińskim umowę. Na podstawie artykułu 12 tej umowy Polska zobowiązała się do nieodpłatnego udostępniania stronie ukraińskiej wszystkich zasobów państwa, środków bojowych, niebojowych, cywilnych.
A witam serdecznie. No cóż, no cóż, no cóż. Nie wiem, czy przypominacie sobie, jak to było odnośnie 2000 bodajże 14 czy 16? 16. 2016, gdzie ukrywali nam taką fajną umowę z Ukrainą, że po prostu wszystko będziemy im dawać, jak wybuchnie wojna. Podczas kiedy w tym czasie już wojna z Rosją była cały czas, konflikt był cały czas. W każdym razie pod tym względem <laughs> tutaj się nic nie zmieniło. I wiecie, podpisaliśmy taką umowę w 2016, która była ogłoszona w 2019, więc chyba ktoś tutaj zatajał to, że i bardzo się wstydził tej umowy. No ale nie w tym rzecz. W każdym razie sprawa jest krótka, choć z tłumikiem. No, nie wyjawiono Polakom, że taka w ogóle umowa była. Dopiero jakimiś tam przeciekami, jakimiś tam tylnymi drzwiami się ludzie dowiedzieli, prawda? Po 3 latach dopiero było opublikowane to, że w monitorze rządowym, a więc no, było co ukrywać. A mianowicie to była taka umowa, że taka mniej więcej sprawa, że no, jeżeli no, Rosja napadnie na Ukrainę, to my oddamy wszystko, żeby tę Ukrainę wspomóc. No jak to widać teraz na przykładzie, wszystko to robimy rzeczywiście za darmożkę dostają i jeszcze grymaszą, że migi są za stare. No tak, no oczywiście już od razu powinniśmy im F-16 dać i w ogóle rozbroić się całkowicie. My będziemy w przeciwnika, w Rosjan rzucać młotkami, tak? A granaty to będziemy po prostu takie owoce będziemy zbierać, będziemy tymi granatami rzucać, tak? Roku już tutaj, że tak powiem, opracowywana, tak? I też wszystko w tajemnicy. Nic nie wiemy, co w tej, że tak powiem, umowie jest, ale Zełenski, a nasz kochany druh, kurczę, za przeproszeniem, komik, który wybił się na aktorstwie, że grał prezydenta, został prezydentem. No tak, <laughs> no ja wiem, że naszemu Andrzejowi też jest blisko do niego, bo Kaczyński też go dla jaj wystawił, tak? No i też wygrał, no też dla jaj. Ludzie potraktowali to, no <laughs> skoro oni dla jaj robią, to my też dla jaj go wybierzemy. No i go wybrali, tak? Nawet dwa razy. No ale to tylko szczegół. A w każdym razie macie tutaj artykuły odnośnie tego, co to tam wyszło z tej umowy i tak dalej. Pokrótce mówiąc, no ta umowa dotyczy Władimira Zełenskiego i że ma przyjechać do Warszawy niespotykanie tuż przed właśnie świętami, żebyśmy my się zajmowali już świętami, sprawunkami, czyszczeniem okien i tam innymi, a tutaj żebyśmy nie wchodzili w szczegóły tegoż kontraktu. Ja powiem wam szczerze, ja w takie zbiegi okoliczności nie wierzę i prawdę mówiąc, tutaj jak widać większość ludzi też się nie podoba. No przyjeżdża do Warszawy po co? A ruszył dupę, tak to dziękował Niemcom za spleśniałe kaski, prawda, i tam dalej, za Abramsy, które my żeśmy przekazali, tak, bo już <laughs> nawet Abramsy żeśmy przekazali, migi już żeśmy przekazali, wszystko już kurczę, za przeproszeniem, nasi wojacy patrzą i kurczę, wchodzą do jednostki niezmechanizowanej i patrzą, a tam same śrubki, nie? No i <laughs> wiecie, no ze śrubką trudno walczyć, no to zmechanizowane będą pewnie spieszne, albo będziemy na rowerach, no bo ekologicznie miało być, no to rowery też, jak się to widzi, będzie ciekawiej. No i co za tym idzie, no ta umowa tutaj ruszył dupę, więc ta umowa najprawdopodobniej ma być dosyć ważna. Tutaj te wszystkie, z tego co wyczytałem, to ma być po prostu podpisana jakaś właśnie umówka, która po prostu będzie bardziej nas ściśniała do Ukrainy. No ale czy ktoś nas pytał o takie coś, czy nam się to podoba? Czy ktoś ciebie spytał, czy jest ci blisko do Ukrainy? Czy chciałbyś a razem z naszymi sąsiadami dzielić troskę i walkę tutaj z narodem rosyjskim? Czy to jest warte, żebyśmy my w tym momencie i nasze dzieci, i nasi Ojcowie, no i my sami szli na tą wojnę po prostu jako mięso armatnie, no bo przecież sprzętu już nie mamy, a sprzęt jest już dawno dany za darmo. No Słowacy przynajmniej zarobili na tym, tak? Na te stare dziady po prostu sprzedali, a po prostu mają teraz pieniążki na nowe. A my za zgodą tejże umowy wcześniejszej będziemy rozbrojeni, już jesteśmy rozbrojeni całkowicie. No i te wszystkie starania naszych włodarzy też są o dupę rozbić, bo te nasze, że tak powiem, płotowiska, za które ciężko żeśmy zapłacili, też jest po prostu niestety, niestety o nic warte. No więc tak, no ja przypuszczam, że nie tylko będzie to na zasadzie Unii jakiejś po prostu na razie małej, no pewnie się dowiemy w poczynach po prostu, bo nam nie pokażą tej całej umowy, prawda? I po tej całej umowie dowiemy się, że nagle jesteśmy zaangażowani w wojnę, nagle jesteśmy bardzo, bardzo tutaj zaangażowani w gospodarczo, tak? Że, no, że nasi obywatele są nie tyle na równych prawach co Ukraińcy, bo już nie są, bo jak idziecie do lekarza, to spróbujcie iść bez kolejki, tak jak Ukrainiec. Lub też do ZUS-u, prawda? Poszedłem do ZUS-u, byłem pierwszy, nagle czterech Ukraińców przede mną i do widzenia, i godzinkę odsiadki, tak? <laughs> Że tak powiem. No niestety, no nie jesteśmy już we własnym kraju, nie jesteśmy traktowani jak normalni obywatele, tylko jako obywatele trzeciej kategorii. No bo teraz tak, pierwsza kategoria to rządzący, druga kategoria to miłościwie nam pają przyjeżdżający Ukraińcy. No i teraz trzecia kategoria to być może my, o ile jeszcze jakaś nacja się nie zgłosi. No ale to już, <laughs> że tak powiem, a w ramach rekompensaty to może jeszcze paru tu ściągniemy jakichś obcokrajowców, żeby po prostu dopełnić, żebyśmy byli na czwartym albo piątym miejscu. No jeżeli, jak to się ma na przykład do tych wszystkich na przykład spraw wyborczych, no to takie, że na przykład jeżeli zrównają prawa wyborcze na przykład Ukraińców i nas, no to teraz PiS będzie miał duży elektorat, który z chęcią podziękuje swojemu, że tak powiem, no, dobroczyńcy i po prostu ich wybierze. No, czy mnie się to podoba? No, sami ocencie. No i zobaczcie, co to będzie.
Matkę tam mordują! Zdrada! Mości książę, na rany Chrystusa, zmiluj się nad sobą, zmiluj się nad nami, zmiluj się nad Rzeczypospolitą. Nie czyń tego!
Nie błagajcie go! To zdrajca! Bodaj skonał w rozpaczy, bodaj ród twój wygasł, bodaj diabeł duszę z ciebie wywlókł, zdrajco! Zdrajco! Po trzykroć zdrajco! Zdrajca! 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 A!